Rok temu podjąłem decyzję o przeszczepie włosów z firmą Meditravel, ponieważ od sześciu lat borykałem się z łysieniem. To łysienie na tyle postępowało, że co roku moja pewność siebie w znacznym stopniu malała. Dlatego rok temu podjąłem współpracę z firmą Meditravel, z czego jestem bardzo zadowolony, ponieważ firma zajęła się wszystkim w stu procentach. Nie musiałem się niczym przejmować. Od samego początku do samego końca firma o wszystkim mnie informowała, tak więc nie było żadnych niedomówień. Efekty przyszły bardzo szybko, już po pierwszych miesiącach już były pierwsze efekty, a po roku wygląda to tak. Jest, jest, jest bardzo zadowalający, nie ma żadnych prześwitów, w strefie biorczej też nie ma żadnych śladów. Ja jestem bardzo zadowolony i każdemu, który boryka się z tym problemem, polecam w stu procentach Meditravel. Pozdrawiam.